Witam, jestem Murzyn, ze mną jest Sani, przywitaj się.
Witam, ja jestem Sunny, a to jest...
Będę z nim, on będzie komentować, jak gram.
Będzie go zjadł. Ty czarnuchu. Dobra, nic nie mam do murzynów, jak coś. Dobra.
Dobra, jedziemy z tym koksem, yeah. Jak widać, to ja tu latam.
Ja nie gram z nim jak coś.
Jezu Chryste. Znowu.
Patryk nagrywał to piąty raz, bo przegrywa widocznie.
Nie, po prostu koledzy.
Co, a co? A czemu to nagrywasz? Bo...
No, bo chcę mieć widzów więcej.
Krwawa skrzynka, Lejka Boss.
Kiedyś mówiłeś, jak chcesz mieć więcej widzów, to musisz mieć dużo filmów.
Nie, jak chcesz mieć dużo widzów, to nie możesz nagrywać w Minecrafcie. Nie, jak chcesz mieć dużo widzów, to musisz krytykować ludzi, musisz jechać po wszystkich, musisz się chwalić swoimi rzeczami, musisz fajnie mówić, musisz mówić z sensem i fajnie mówić, musisz mieć jakąś jakość wideo.
No dobra.
Jak jesteś dzieckiem, no to musisz pokazać, że nie jesteś jakimś smarkaczem i to chyba wszystko. Mini poradnik.
Dobra, to będę komentować. Dasz mi jakiś let's play twój lub kogoś i będę go komentować.
Z Lola możesz.
Twój. Przyda mi się.
No, mogę zrobić. Ja zrobię kiedyś turniej, jak będę miał więcej widzów. Albo nie, ty zrobisz turniej. Turniej Patryka. Turniej, murzyński turniej. I widzowie twoi będą grali.
No właśnie.
To będzie dobre i będziesz komentował. To będzie dobre. Ja kiedyś planowałem, ale jeszcze muszę... Ja w ogóle dawno nie nagrywałem.
No.
Nie obchodzi to pewnie twoich widzów. Cenna ruda.
Polecam mojego brata, bo ma mało widzów.
No na razie.
No, dwóch chyba, jak bodajże powiem. Więc trochę mu jakby pomóżcie.
Wesprzyjcie mnie. Człowieku, musisz mieć trochę więcej humoru. Musisz też żartować czasami, no nie wiem, śmiać się, no kurde człowieku. Bo ty siema, siema, siema. No nie, na serio mówię.
No wiem, na serio.
Bo ludzie będą traktowali cię jak nudny.
Nie piszcie mi tego w komentarzach, bo już wiem, że tak myślicie.
Po prostu, nie wiem, z humorem mów, nie mów tak, wiesz, nie mól się, co nie, że się znowu nagrywamy. No to tak robisz. Ja ci nie radzę tak robić, bo ludzie uznają cię za nudną osobę i będzie.
Pan Słoneczko, chodź.
Czekaj. Zaraz zobaczę te jaja, które mówisz.
Cenzura.
Nie wiem. Zaraz. Zaraz pójdę na AFK. Tak jak gra z Ruskami, trzeba iść na AFK.
Nie chcę.
No nie mam nic.
Zawsze.
Ale nie, Ruskowie to... W LoLu to tam nienawidzę jak... Nie, w ogóle nie chodzi mi o nikogo, tylko chodzi mi o to, że z innych krajów ludzie po prostu, nie wiem, tam piszą w LoLu po rosyjsku, co nie? Czy tam najczęściej po rosyjsku, ale ja proszę, speak English, please, speak English i głowa mi.
Yeah.
Ale Ruskowie są dobrzy, bo są najlepsi w LoLu. No, kiedyś byli najlepsi.
A teraz kto?
Teraz tam chyba solo mid. Nie, dawno nie oglądałem turniejów, nie? Na wszystko co święte, widzisz tego wroga. Ja tu chyba zginę jak coś. Chociaż i tak nie oglądacie, jaki ogrom. Ogrom pro. Gram mi mnichem jak coś. Najlepiej mi się nim gra, przyznam.
Headshots. No, naprawdę snajper jest bardzo fajną klasą. Polecam.
Ja najbardziej lubię strzelca. Najbardziej mi odpowiada. Jezu, ile cennych przedmiotów. Ja.
Headshot! Tak gra pros. <laughs> Dodam tylko te słowo.
To nie. Karwasze jakieś nowe magiczne. Je! O nie, to jest słabe.
Yeah, 3 kile już. Mam 5-1.
O, podróżniczy kort aniołów. Jest, nareszcie. Wake up boss.
Jakby co, mój brat gra w Diablo i jak chcecie z nim czasami pograć, to...
Diabolo. To piszcie, jak macie Diablo. Przyda się.
No jasne.
Przyda się ktoś jeszcze.
Zaprzyjaźnicie się z nim.
Jest! Ale fajny ten sztylecik.
Ponagrywacie trochę i będzie spoko. Nie da się trafić, zioma. Nie da, nie ma lipy, nie ma, nie ma.
Ja mam taki malutki sztylecik, nie?
Nie, nie trafiłem. WTF.
Na wszystko, co święte. Patrz na to. Uwielbiam cię, Templariuszu, ale czasami masz głupie teksty. Uff.
Nic nie widzę, nie.
W ogóle Diablo jest taki klimatyczny.
No.
Kurde, mol. Okej, to było na tyle chyba.
Lol, jaki krótki odcinek. Weź trochę.
No tak, no tak, no krótkie, będzie po jednej rozgrywce. No, będzie bardzo dużo odcinków. Cześć, czołem, nara.